Aby zgarnąć tysiąc fałdolców wystarczy, że zostawisz subskrypcję, łapkę w górę oraz dowolnie skomentujesz ten oto filmik. Proste? Jasne, że tak. A teraz zapraszam na materiał. Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kapi, a dzisiaj pogadamy o czymś, co z pewnością większość z was mocno zainteresuje. Czy Ghoul Trooper wróci do sklepu? Niedawno wraz z najnowszą aktualizacją do gry zostało dodane głosowanie na powrót skinów do sklepu. Dokładniej chodzi o to, że w sklepie mamy dodatkową zakładkę, gdzie możemy zagłosować na jeden spośród trzech skinów. Ten, który uzbiera najwięcej głosów, w najbliższym czasie z powrotem trafi do Fortnite'owego sklepu z przedmiotami. Za nami jest już jedno takie głosowanie i faktycznie jeden ze skinów, które mieliśmy do wyboru, trafił z powrotem do sklepu. Jak wiecie, gracze z zagranicą słyną z niezwykłej kreatywności i tak jest i tym razem. Natknąłem się na pewną grafikę, która obrazuje głosowanie, gdzie do wyboru mamy chyba jednego z najbardziej rozpoznawalnych i zarówno najbardziej pożądanych skinów w całej grze. Jest to oczywiście Ghoul Trooper, który to w sklepie nie był już prawie dwa lata. Na pierwszy rzut oka pomyślałem, że to przecież nie może się wydarzyć. Wy z pewnością macie teraz tak samo. No i teoretycznie macie rację. Ale pomyślmy nad tym trochę dokładniej, bowiem skin Ghoul Trooperki po raz pierwszy pojawił się w sklepie na Halloween wraz ze skinem Skull Troopera. Jak wiecie, ten drugi rok temu został przywrócony do sklepu wraz z specjalnymi edycjami. A co gdyby tak i w tym roku przywrócić kolejnego O G skina do sklepu na czas trwania Halloween? Posiadaniem go może pochwalić się naprawdę znikome grono osób. Wydaje mi się, że jest ono jeszcze mniejsze niż w przypadku Skull Troopera, zanim oczywiście został przywrócony. Samo Epic bardzo dużo by na tym zarobiło, no bo nie oszukujmy się, kto z was by go po prostu nie kupił. Wykorzystanie do tego głosowania byłoby dodatkowym aspektem, który bardzo mocno nakręciłby całą społeczność do kupna skina. Wyobraźcie sobie, że wchodzicie sobie do gierki, a w sklepie widzicie głosowanie jak z grafiki, którą teraz widzisz. To oczywiste jest, że zagłosujesz na Ghoul Trooperkę, a Epic doskonale o tym wie, że właśnie tak by to przebiegało. Wtedy już wiesz, że na sto procent skin niedługo pojawi się w sklepie, więc zaczynasz oszczędzać fałdolce. No, lub po prostu je zasilasz, żeby na pewno być gotowym na zakup, albo ewentualnie idziesz na ratowanie świata, farmić wirtualną walutę. Cała otoczka i zamieszanie spowodowane takim głosowaniem moim zdaniem jeszcze bardziej nakręciłoby graczy do kupna owego skina. No a przecież już niedługo Halloween i z pewnością znajdziemy w sklepie skiny związane z tą oto tematyką. Dlaczego by więc nie dodać do tych skinów jeszcze Ghoul Troopera? A wy co uważacie o całym moim pomyśle? Jak dla mnie jest to naprawdę mocno prawdopodobne, pomimo mojego początkowego sceptycznego nastawienia. Dajcie znać w komentarzu, co o tym uważacie oraz oczywiście, czy kupilibyście owego skina. Ja tymczasem nie przedłużam i się z wami żegnam. Nie zapomnijcie o subskrypcji oraz łapce. Dzięki za oglądanie. Cześć!